No i witam serdecznie. Dzisiaj dostajemy przeciwnika trochę niżej notowanego. No może jednak pójdźmy Caro-Kannem. Ostatnio się właśnie waham ciągle, czy ten Caro-Kann, czy jednak obrona francuska, czy jednak może E pięć. No dobrze, dostajemy wariant wymienny, który jeszcze może często właśnie lubi się przeradzać w atak panowa takim dziwnym, dosyć, dosyć dziwną sekwencją ruchu, ruchów. Goniec G pięć, tutaj chyba gramy goniec E sześć, z tego co pamiętam. I będziemy próbować zagrać G sześć, goniec G siedem, tak się rozwinąć, a w międzyczasie może jeszcze hapsnąć pionka na, na C cztery. No w tej pozycji już nie hapsniemy tego pionka, to na pewno. E, teraz tylko mnie zastanawia, czy chcemy zagrać koń E cztery, czy po prostu pójść G sześć i nie boimy się tej wymiany. Chyba nie boimy się tej wymiany. No jeżeli czar-, białe chcą oddać, jeżeli białe chcą oddać sobie skoczka, gońca, przepraszam, za free, no to to jest dla nas jakby dobra wiadomość, prawda? Tutaj jest teraz ciekawą opcją pójście. Tutaj co, szach, skoczek C trzy. Eee, czy to było dobre? Hetman A pięć, skoczek C trzy wymuszony, skoczek A cztery. Bicie, bicie musi coś zrobić, żeby to obronić. My bijemy tu, bijemy tu, spadamy tu albo tu i dostajemy gońca przeciwko skoczkowi. Co w tej pozycji czarnopolowego zostajemy z czarnopolowym gońcem w pozycji, gdzie czarne mają takie pionki na D cztery i C pięć, gdzie tego pionka na D cztery już żadnym innym pionkiem nie podeprą, więc wydaje mi się to bardzo, bardzo przyjemne. Tylko pytanie, czy chcemy teraz zacząć skocz-, hetmanem na A pięć, czy skoczkiem na, na E cztery. Pomyślmy. Skoczek E cztery, bicie, bicie, przykładowo goniec tu, hetman A, to się może wrócić tutaj. No chyba chcemy hetmana zacząć. Hetman bije A. To by wymusiło na nim zagranie skoczka C trzy. Jeżeli zagramy skoczek na pole E cztery, no może wrócić się jeszcze na, na D dwa z na przykład gońcem, bo nic innego nie może zrobić, żeby to miało sens. No bicie, bicie, goniec D dwa. No dobra, zaczynamy od hetman A pięć. To mi się chyba podoba ten plan. Bo w tych pozycjach goniec B pięć nie myślę, aby to było tutaj standardowym ruchem, właśnie ze względu na to, że no dużo punktów atakujemy. Oczywiście on może to zbić sobie teraz z tempem jak najbardziej. No tylko, że, tylko, że atakujemy gońca, atakujemy skoczka, e, koń D dwa, znaczy koń bije C trzy, hetman D dwa i co? I nie mogę dojść skoczkiem, bo hetman mi podwisa, tak? O to mu chodzi ewentualnie. Aha, tak, skoczek C trzy, no B C tutaj to bym chyba to wziął, chociaż skoczek E pięć, wieża C osiem, jakieś wieża B, no na pewno jakąś, myślę, tutaj rekompensatą by białe mogły się pochwalić, no ale martwi mnie chyba to, że po właśnie skoczek C trzy mamy albo goniec D dwa, albo hetman D dwa, na co ja już nic nie poradzę za bardzo, mogę się wrócić. No dobrze, to bijmy sobie skoczka po prostu na polu G pięć, skorzystajmy z tego, że E, że, czar, że białe nie chciały tutaj e, tym gońcem odejść. No i co? Jeżeli zagram goniec D siedem, hetman F trzy, możemy grać F sześć. Pytanie, czy chcemy grać goniec D siedem, czy goniec F pięć? Czy po goniec F pięć możemy się w ogóle obawiać jakichś ruchów typu G cztery? No wydaje mi się, że nie, bo to by było tutaj turbo osłabiające pole skrzydło królewskie białych i nie jest to raczej coś, do czego by chciał dążyć czarny, biały. Goniec F pięć jeszcze patrzę, hetman F trzy i nie mogę goniec G siedem, bo wtedy G cztery dostaję. Musimy zagrać najpierw G sześć. On sobie odchodzi i dopiero wtedy mogę zagrać gdziekolwiek. No zagrajmy tak chyba, zagrajmy najpierw gońcem na F pięć, może uda nam się sprowokować ruch G cztery, który w tej pozycji wydaje mi się, że no nie jest po prostu dobrym posunięciem. No właśnie, dostajemy G cztery, jeżeli on zagra hetman F trzy, żeby patrzeć, no to my zagramy sobie po prostu F sześć, tutaj się absolutnie nic nie dzieje. On musi wrócić na pole H trzy. Jakby tutaj, no nie widzę minusów tej pozycji. Zagramy goniec G siedem, zroszujemy sobie. Pole E pięć już jest też mu odebrane, nic nie może z nim zrobić, jakimś skoczkiem nie wiedzie, więc jednocześnie też nie ma za bardzo jak przetakować mojego słabego pionka na C sześć w przyszłości. No my zagramy jakieś wieżę B jeden, znaczy wieżę B osiem się skonsolidujemy, zagramy hetman C siedem, będziemy próbowali na pewno ruszyć pionkiem na E pięć i zbudować sobie takie bardzo, bardzo solidne centrum. W ogóle hetman B cztery patrzę, czy by zaraz, znaczy wolę się właśnie, wolę się wyprowadzić jakoś, żeby tutaj tego króla zabezpieczyć, niż jakoś przedwcześnie ruszać się wielokrotnie tą figurą. No dobra, okej, tutaj cwany pomysł całkiem. Nie mogę teraz ruszować, bo wisi pioneczek na E siedem. Jak ja zagram jakieś hetman B cztery, to on zagra hetman E trzy, więc obroniąc pionka na, na D cztery, jednocześnie grożąc matem na polu E siedem. E, co ja mogę zrobić, żeby temu przeciwdziałać? Jakieś hetman D osiem może? No ale hetman D osiem to mnie... Aha, no on też nie może się wrócić za bardzo tym, no bo wisi sobie po prostu pionek na G cztery, nie? To jest jakby też tam minus jego pozycji. E, więc hetman D osiem wygląda rozsądnie. Bo ja, ja, ja chcę po prostu króla schować i zagrać E pięć i to będzie pozycja z absolutną dominacją czarnych. No tak, skoczek F cztery, koń E sześć jeszcze tutaj patrzy się na mnie. Tylko że po skoczek F cztery mogę zagrać też taki ruch jak hetman C osiem. Patrzymy tu, patrzymy tu, zagram sobie króla na F siedem i tak zruszuję manua ręcznie trochę, tak? Grając właśnie król F siedem, wieża E osiem i może właśnie w przyszłości no król G osiem. Zobaczymy, jak to się rozwinie.
No hetman C osiem też mi się podoba taki ruch. G pięć teraz na przykład, ale to chyba... Aha, nie mogę otworzyć. To prawda, że nie mogę się otworzyć, ale jak zagram... Okej, on poszedł jednak po ruch, taki ruch poszedł. Mm. No dobrze, dobrze, dobrze. My, czy my chcemy grać bić na G cztery? Bijemy na G cztery, on na dwieście procent gra skoczkiem na F cztery i grozi wjazdem na pole E sześć. No ale ja gram sobie het, znaczy hetmanem mogę na pole D siedem po prostu. Jakieś H trzy to tu, no i z F pięć mnie już nie przegoni. Wydaje mi się, że mogę to po prostu zbić. Zagrać tu, no i potem właśnie królem sobie wjedziemy. No jeżeli zagra koń E sześć, to bijemy, bijemy. Tu koń E sześć, bijemy, on bije hetmanem, e, my bijemy, bijemy. Aha, i grozi. No to gramy król D siedem po prostu, bronimy tego, tego. No trochę nie wiem, jak go wygonimy stąd, ale no hetman D siedem musimy chyba zagrać. E, no mówię, jak mi postraszy jakimś F trzy albo H trzy, to spadamy na F pięć i, i z tego pola już mnie nie wyrzuci. E, no mój następny ruch, jeśli czar, biały pozwoli, to jest król F siedem. E, I po królu F siedem może E sześć i wieża E osiem. No to ja gram na F pięć, jakby tutaj H trzy może nie było do końca najlepsze z jego strony, bo to jest po prostu kolejny punkt, kolejny słaby punkt w jego, ob- jego obozie, który w przyszłości może po prostu paść, na który tutaj moje dwie figury się będą zawsze patrzeć, jak już poradzę sobie z tym, żeby odciążyć pole E siedem z wiecznej obrony. No dobrze, czarne się, białe, przepraszam, ja nie wiem, ciągle mylę te kolory. Białe decydują się na zdwojenie wież na linii E. No i co? I czy chcemy wykonać nasz plan? A może w ogóle mogę jakoś pójść crazy na przykład i zroszować. Ja roszuję, co on bije hetmanem. Coś mi to daje. Mam pionka przewagi, tam tego pionka po prostu oddam. No nie no, pionek na E siedem jest dosyć kluczową figurą w mojej pozycji. Tak patrzę w ogóle może jeszcze po takim planie, na przykład jak goniec H sześć. Tylko teraz to nie jest za wolne. Goniec H sześć, wieża tu. No wtedy mogę zroszować, bo jak on zbije, to wisi skoczek. To też jest ciekawe w sumie. E, goniec H sześć albo król F siedem. Pomyślmy, goniec H sześć, on ucieka sobie hetmanem, żeby zejść ze związania. Bijemy, bijemy, no i roszujemy. Jak on zagra gdzieś sobie wieżą z dwoje wieży, no to wtedy gramy E pięć faktycznie. Znaczy E pięć? Nie, nie gramy E pięć, tylko... No dobra, właśnie, właśnie. Bez tego gońca na, G, na G siedem E pięć już jest ciężkie do osiągnięcia. Goniec H sześć. Yy, hetman H trzy. Roszada, wieża tu. Co? I E sześć albo jakaś wieża... No wieża F E osiem pewnie. On nie może wjechać na E sześć. Może z skoczkiem ewentualnie wjechać. No bijemy, bijemy. Jakieś gramy tu. Może E sześć w przyszłości, żeby goniec ciągle tego pola bronił. Jest to rozwiązanie. Król E siedem, król F siedem, wieża F na E jeden. Już grozi tutaj. Ja zagram wieżą E osiem, on skoczy K sześć, bicie, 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 wieża patrzy, wieża patrzy. Podoba mi się zagranie gońcem na H sześć, szczerze mówiąc.
Jak on teraz zagra tutaj, ja sobie po prostu zroszuję, nie może bić na E siedem, pada figura na F cztery po wymianach. A jak zagra wieżą, no tu nie może, bo sza, nie ma, nie ma jakby odsłonu. No właśnie, mogę sobie po prostu zroszować teraz, jest taki, taka zaleta tego ruchu. A jak on odejdzie, mogę wybić, wybić, zagrać sobie E sześć na przykład i ten goniec będzie tutaj bardzo długo bronił tego punktu w dosyć bezpieczny sposób. No i próbować jakoś przeatakować tu, tu, może po tej linii, zobaczymy w sumie. No, moje marzenie to jest zagrać oczywiście goniec G siedem, jednak E pięć. No ale nie zawsze można dostać wszystkiego, co się chce. Niestety w szachach. No i co, nawet jak w sumie odejdzie, to czy ja muszę coś tutaj robić? Może mógłbym zagrać jakąś wieżą F E osiem, tylko że wtedy wjeżdża skoczek na E sześć, bicie i wjeżdża wieża na E sześć i no nie wygonię tej wieży za bardzo, bo brakuje mi tego właśnie białopolowego gońca, tudzież jakiegoś skoczka, więc jestem chyba bardziej skłonny jednak oddać tego gońca, jeżeli musiałbym, niż tego w tej pozycji, no bo on tu jest kluczowy jednak, żeby patrzeć na to pole E sześć. No tutaj właśnie nastąpiło to, co myślałem, więc bijemy po prostu sobie na polu F cztery. Pytanie, czy on nie może wtrącić? No nie, może mógł, ale, ale się na to nie zdecydował. Wieża F siedem czy wieża E osiem teraz pomyślmy. Patrzymy w ogóle też na pionka H trzy, to jest też ciekawe. Wieża F czy wieża G pięć byśmy pewnie, pewnie chcieli kiedyś też zagrać swoją drogą. Wieża E osiem czy wieża F siedem? Co ma więcej tutaj racji bytu? Czy może E sześć? No E sześć teoretycznie pozwala wjechać mu na pole D sześć, ale to nie jest żaden groźny wjazd. E sześć osłabia tego pionka, e, osłabia atak na pole H trzy. Wieża F siedem. No kurczę, wieża F siedem to już nie zagram nigdy wieżą na B osiem. Znaczy nigdy jak nigdy, no teraz nie zagram. Wieża B osiem, no dobra, zagramy wieża F siedem na razie. Czasu mamy trochę mało, dwa razy mniej niż przeciwnik. Mhm, poszło H pięć, tutaj się tego kompletnie spodziewałem. Może zagrajmy królem na pole G siedem. Jak on zagra H pięć, no to my zawsze gramy G pięć po prostu, nie ma tutaj nic strasznego. Bicie to już wtedy bijemy sobie królem. No dobra, on chce podprowadzić wieżę pod pole G trzy. Jest to absolutnie zrozumiałe, że chce taki plan wykonać. E pięć teraz nie ma sensu. E pięć tu, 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 tu się wszystko wybija. Na co mogę grać? H pięć, tu, tu. Mogę grać H pięć, co? Czy nie mogę? No mogę grać. Zagram H pięć po prostu. On już sam H pięć nigdy nie zagra. Pewnie chciałby zagrać wieżę G trzy. Zawsze mogę się usunąć królem na pole H siedem. W tej pozycji myślę, ok, przestawia skoczka sobie na to pole, no ale to ja zagram, aha, właśnie, zagram czy nie zagram, to jest też dobre pytanie. A teraz E pięć, no i no E pięć ciągle jest tutaj, ciągle jest hamulcem tutaj niestety w tej pozycji. A tutaj F trzy, coś mi da, aha, coś mi da, że zagra F trzy, chyba nic mi nie da to, że on zagra F tu. F trzy, wracamy się, on gra skoczek G.
No i co ja mogę? Mogę E sześć zagrać jeszcze, co prawda. Znaczy F trzy to tyle dobre, że F trzy to tyle dobre, że to wieżę blokuje. To mi się podoba w tym, w tym na pewno. No tak, teraz grozi też zagranie F trzy oczywiście. E sześć po prostu, F trzy, goniec, bicie, bicie. No jest to jakiś pomysł na życie, ale czy, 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 czy prawidłowy? Nie wiem. E sześć, no grozi F trzy, ja mogę zagrać jeszcze ewentualnie tu, ale, ale nie ma tu dużej chyba aż takiej przyszłości. Może wieżą tu na razie po, po, pójdę, żeby jeszcze spróbować jednak to E pięć kiedyś aktywować, nie wiem. Albo żeby w przyszłości obronić punktu E sześć bardziej. No teraz co? F trzy, no E sześć przykładowo kiedyś bym zagrał, tu, tu, tu. Właśnie nie mogę odbijać, bo wisi z kolei wieża na E wtedy. Ale może to wieżą się wrócę, no bo to nie był chyba najbardziej trafny wybór zagrać wieżą na pole F siedem. E, potem E pięć teraz, tu, tu, no E pięć teraz w sumie wchodzi, ty tu. No jak on zbije, zbije, bijemy, bijemy. E pięć wchodzi, no E pięć wchodzi jak masło teraz. Pole F dwa stoi otworem przede mną. E pięć tutaj wjechało. No czyli jednak udało spełnić mi się moje takie dziecięce marzenie w tej grze, czyli zagrać to E pięć. On bardzo, no to już chyba jest, wydaje mi się, jeżeli się nie mylę, ruch kończący partię tak naprawdę. No on, wjedziemy sobie na pole F dwa, e, przepchniemy tego pionka dalej na E cztery, jeżeli będzie trzeba. Tutaj, tutaj, no jeszcze może tak bić ewentualnie i bić wieżą. My bijemy na F dwa i wracamy się na pole F siedem, żeby bronić linii siódmej. Nie wiem, czy tutaj biały zdecyduje się, no bo co, coś innego to tylko hetman G pięć tak naprawdę, ale wtedy bijemy na F dwa. Aha, no tak, i co to? Wow, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co za szachy? Co za szachy? On chyba liczy, że ja zbiję pionkiem. No ale przecież mogę zbić równie dobrze mm, gońcem, prawda? Mogę zbić to gońcem i przecież nie osłaniam sobie króla w żaden sposób. Jak zagra tu, to my właśnie. No tutaj pewnie chciał się osłonić jeszcze. No ale to my gramy po prostu sobie E cztery. Zdobywamy więcej przestrzeni. E, tworzymy dużo lepszy tutaj łańcuch dla naszego jeszcze gońca, który jest na dobrej pozycji w chwili obecnej. Patrzy się na bardzo wiele jasnych pól. No jasne pola są nasze. Ten pionek poleci. No jest figura więcej tak naprawdę. Zaraz może zagramy sobie hetmanem na C siedem, żeby wymusić wymianę hetmanów. No i to już będzie kwestia po prostu przekonwertowania figury więcej. Możemy tą wieżę przerzucić na pole F osiem, patrzeć się na punkt F siedem. Możliwości mam tutaj bardzo, bardzo wiele. No spodziewam się ruchu typu jakieś wieża G jeden, o ile przeciwnik jeszcze będzie chciał kontynuować tą, tą rozgrywkę.
Bo, bo innych planów tutaj już niestety nie widzę, które mogłyby jeszcze uratować sytuację. Poszło F cztery, no to trzeba przyznać, że jeszcze całkiem ciekawy plan, ale co, ja gram hetman C siedem po prostu z atakiem na ten punkt. On by chciał pewnie grać F pięć, ale nie zagra tak już nigdy, bo wieża sobie po prostu bije, co on myślał, że nie zbije w przelocie, bo oczywiście bije wieża, czy blokuje to wieża. No i co, on broni punktu, my go jeszcze dokładamy jedną figurę, żeby ten punkt jednak przeatakować. No i to się stanie, no on nie ma jakby tego jak obronić, ta wieża niestety, ale stoi na, na złej pozycji. Na F trzy nie wiedzie, na F dwa też nie ma jak się szybko przerzucić, więc po prostu pionek na F cztery padnie naszym łupem. Jeżeli kiedykolwiek chciałby zagrozić właśnie po tej linii G, to nie ma tak naprawdę czym, gdyż goniec tutaj pięknie sobie tego pioneczka na G sześć broni, powodując jednocześnie raz, że ogranicza tutaj pewne działania czarnych, białych, przepraszam, <laughs> nie wiem czemu ciągle mówię czarnych, ogranicza działania białych, ta wieża nigdy na drugą, drugą linię w chwili obecnej nie zjedzie i broni punktu na G sześć, jednocześnie pozwalając innym moim figurom presować słabości białych, których jest sporo. No jak spojrzymy, to jest słabość, to była słabość, to była słabość. No dobrze, białe tutaj decydują się wymienić jednak hetmany, oddać pionka tak naprawdę za darmo, no więc my z tej, tej okazji skorzystamy, no bicie wieżą bijemy sobie jak najbardziej. Jeszcze raz odbijemy, tu już króla doprowadzimy na pole D cztery albo E pięć, tego pionka jeszcze może zgarniemy, no i będziemy cisnąć tymi pionkami, tutaj prawdopodobnie tym pionkiem głównie, patrząc na to, że pole przemiany na linii D jest tego samego koloru, co nasz goniec potężny na polu H pięć. Możemy pobronić jeszcze tego pionka na A siedem, żeby tutaj białym absolutnie żadnej kontry nie umożliwić. Ja w pierwszej kolejności właśnie, tak jak mówiłem, często lubię po prostu skupiać się na odebraniu jakiejkolwiek, jakiejkolwiek kontry. No król F cztery, co? No zagramy na przykład, tutaj możemy pograć jakąś tą wieżę, postraszyć, żeby ją uwol-, żeby uwolnić moją wieżę z przynajmniej obrony punktu na C sześć. On musi odejść z tej linii, ja zagram właśnie jakimś na przykład królem na E sześć. Jak tu, wracamy sobie tu albo tu. Zaraz pchniemy pionka na pole D. No tak, teraz możemy dać szacha oczywiście. Okej, tak poszło. No może wróćmy gońcem na pole H. On może co prawda zagrać tu, ale to ja zagram tu. To mi coś da. No nie wiem, teraz tak, teraz to prawda tutaj jakiegoś pionka białe zdobędą na pewno. Mm, tutaj ciężko się z tym faktem nie, nie pogodzić, no ale ja zagram tutaj, no jeżeli tu, to tego i prawdopodobnie weźmiemy tego pionka, on i tak na pewno to zbije, bo nie ma nic innego lepszego do roboty i będzie próbował tym pionkiem iść, no ale to ja zagram tu, zagram w ogóle najpierw tutaj gońcem, zbijemy sobie pionka A cztery.
E, więc tu się absolutnie nie ma co przejmować tą pozycją, jakoby białe mogły tutaj jakąś kontrę jeszcze gdzieś zobaczyć, no bo jej nie zobaczą. No C sześć nigdy nie zagrają, bo już goniec sobie tego punktu broni. No zagram jeszcze A sześć, żeby go trochę poddenerwować. Da szacha, gram tu, albo tu w ogóle i z matami, jakimiś motywami matowymi na, na, pol, na linii pierwszej. Będziemy się bawić. Tak naprawdę muszę właśnie stanąć królem na C trzy i białe już wiele nie zrobią. No dobrze, może zagrajmy, może zagrajmy, co zagrajmy? Może królem na C trzy, po prostu właśnie mówię. Jak zbije, my zbijemy tu, nie, nie możemy tak zbić. Jak zbije, to my zbijemy na B cztery. C pięć będzie, oczywiście zagra pewnie C C sześć, no ale my zagramy wieżą C trzy i zbijemy na polu C sześć. Tak to się prezentuje niestety. Ok. Biały decyduje się uciec królem z linii C, no ale na długo mu to nie starczy niestety, no właśnie. No dobra, zagramy może jeszcze raz tak. No i spadamy tutaj tą wieżą. On zagra tu może, ale to my i tak bijemy. No nie ma co zrobić, żeby, żeby się tej wieży niestety nie pozbyć. No i dobrze, i dostajemy tutaj figurę więcej, znaczy figurę więcej, dostajemy po prostu prostą pozycję do przekonwertowania i tym pioneczkiem sobie ciśniemy. osiem sekund, co prawda zostało. No przykryjemy się jeszcze trochę gońcem. Nas następny, nas, nasze następne ruchy to jest oczywiście D trzy, on może to zbić, nie wiem w sumie po co. D dwa, no i przechodzimy pionkiem na pole B jeden i będzie mat. On też nie ma za bardzo jak uciec przed tym. Król C jeden to jest oczywiście D dwa tutaj i mat. Może zbić, zbić, ale to też, też w sumie już tylko może oczekiwać na, na wyrok śmierci, gdyż no już nie pójdzie nigdy królem na C jeden, gdyż wieża się patrzy po tej linii. No więc tutaj będzie taka dosyć szybka rozgrywka. No i tutaj białemu mija czas, wygrywamy kolejną partię. Mamy ranking dwa tysiące pięćdziesiąt trzy, więc już minęliśmy połowę drogi do dwóch tysięcy stu. Zobaczmy jeszcze na szybko, co komputer tutaj mówi. Na szybko, bo już minęło dwadzieścia minut widzę tego filmiku. No tak, hetman A pięć okazuje się nie jest najlepszym posunięciem. Czy, no oczywiście, jak mam dwa wybory, no to zawsze muszę wybrać źle, prawda? E, tutaj mnie na tyle tutaj frapowało, że no co? Bicie, bicie, e, no i on sobie wróci na przykład na F cztery, prawda? Ja zagram, nie wiem, goniec G siedem, e, jakaś roszada, skoczek C trzy, no tak, no będziemy, nasz plan by się tutaj jednak skupiał wokół presowania tego punktu na D cztery, ale mi się bardziej spodobało właśnie w hetman A pięć to, że możemy zagrać tym ruchem, pozbyć się tutaj tego wszystkiego, goniec D siedem, hetman F trzy, F cztery, F sześć, goniec G siedem. No tu jest przewaga już dwa dla czarnych. Tak naprawdę nie muszę dużo chyba komentować. Goniec H sześć był delikatnym błędem, chociaż widzę, że przewaga w dalszym ciągu jest. No i bicie skoczka się okazuje. Bicie skoczka się okazuje.
jest czymś, co totalnie pozycję wyrównuje. To ciekawe. No bicie był błędem, tak jak myślałem, mógł wtrącić bicie na E siedem, no. I tu bym ciężko dosyć stał, to jest, to jest prawda. Trzeba było prawdopodobnie grać jakaś wieża tutaj, czy wieża tutaj, czy E sześć, no prawdopodobnie. No wieża F siedem pokazują, że najlepsze. Hmm, może w ogóle schować tego gońca i wymienić za pionka? Nie, no nie wiem. Eee, tak, no ale niestety na szczęście ten przeciwnik bardzo szybko stosunkowo zagrał, pięć sekund mu zajęło, żeby odbić tego hetma, hetmanem tego gońca. No i tu już gramy wieżą na F siedem, H cztery. No król na G siedem też nie jest najwybitniejszym planem. Tutaj te, ta moja przewaga delikatnie uciekła, delikatnie rzecz mówiąc. Chyba trzeba było grać F trzy najpierw. I tak, no tutaj komputer pokazuje, że białe tutaj by stały lepiej, zdecydowanie, znaczy nie lepiej niż czarne, ale lepiej niż w wariancie, który się zdecydowałem wybrać, bo my dostajemy teraz skoczek G trzy, no i możemy się obronić przez wieżę E osiem. Król H dwa już jest totalnie tutaj nie na miejscu, bo właśnie jest E pięć, które tak naprawdę partię kończy. Jeszcze bicie desperackie skoczkiem na H pięć. No i tutaj resztę partii nie ma tak naprawdę co komentować. No dobrze, całkiem sprawnie to na razie dzisiaj poszło. Dzięki za dzisiaj i do następnego.